I to są momenty, w których łapię się za głowę i mówię, naprawdę to jest cel twojego spotkania? Jedziesz się poznać z klientem? Cześć, nazywam się Szymon Negacz i witam Was w programie Wise Business School. To już szósty odcinek programu, w którym opowiadam o trudnych biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj tak naprawdę no trochę żadna z trudnych kwestii przed nami nie jest, teoretycznie przynajmniej, bo będziemy mówili o tym, co zrobić przed spotkaniem sprzedażowym z klientem, co wykonać, na co spojrzeć, gdzie spojrzeć, czego użyć. I teraz teoretycznie nie jest to wiedza tajemna, to znaczy wszyscy doskonale wiemy, co tam sprawdzić przed spotkaniem. Natomiast jest to bardzo ciekawy punkt, ten dzisiejszy temat, dlatego że to jest jedna z tych rzeczy, o której wszyscy doskonale wiemy, co robić przed spotkaniami, ale w prawdziwym życiu, w przyrodzie okazuje się, to Was pewnie nie zdziwi, że prawie nikt tego nie robi. To znaczy my jako konsultanci w Sellwise bardzo często jeździmy z handlowcami klientów do tych klientów i rzeczywiście patrzymy, co oni przed tymi spotkaniami robią. I wiecie, co robią? Po prostu wbijają i mówią, coś tam pogadam, jakoś to będzie. I to nie jest tak, że to wynika ze złej intencji tych ludzi. Najczęściej wynika to z tego, że może nie mieli czasu, ale może tak naprawdę nie wiedzieli, jak konkretnie się przygotować, żeby to było czasowo sensowne. I w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym, na co zwrócić uwagę, co zrobić przed spotkaniem sprzedażowym, żeby zwiększyć szanse jego sukcesu. Zachęcam Was do obejrzenia części merytorycznej dzisiejszego odcinka. Pierwszym punktem, do którego powinienem nawiązać na samym początku, jest to, o czym mówiłem w pierwszym i w drugim odcinku w ramach programu Wise Business School. To były odcinki, w których opowiadałem o wartościach, ale w tym odcinku opowiem Wam, rozwijając tamte dwa wątki, opowiem Wam, jak konkretnie tych wartości użyć, żeby było to sensowne. I teraz uwaga. Jeżeli założymy taki scenariusz, że jadę spotkać się z C E O firmy produkcyjnej. I teraz ten C E O firmy produkcyjnej, można powiedzieć, że ma taką firmę, w której pracuje powyżej stu osób i która generuje dwadzieścia milionów przychodów w skali roku. I teraz ja jako firma jestem dobrze do tego przygotowany. Dlaczego? Dlatego, że żyjemy w czasach, w których jeżeli przyjadę do tego prezesa i zapytam go, panie prezesie, jakie ma pan problemy? To niestety, ale prezes coraz mniej chce na to pytanie odpowiadać. Znacznie lepiej w sprzedaży działa, kiedy jadę do prezesa firmy produkcyjnej, w której pracuje sto osób, która robi dwadzieścia milionów i mam pewną wiedzę. Jaką wiedzę?
Wiem, że w takich firmach produkcyjnych, jak po lewej, to e, najczęściej rozmówcy, z którymi, z którymi, z którymi pracuję, to jest właśnie C E O i to jest na przykład jeszcze C O O, czyli dyrektor operacyjny. I teraz uwaga, wiem, jakie problemy i wyzwania w tej firmie produkcyjnej ma taki prezes. Znaczy wiem na przykład, że prezes firmy produkcyjnej obecnie ma taki problem, że rosną mu ceny surowców. To jest duży problem. Ma też taki problem, w którym coraz trudniej jest mu uzupełniać kadrę w tej firmie produkcyjnej. Ma też taki problem, że występuje w niej rotacja. Ma też taki problem, że z różnych względów podgryzają go na przykład firmy zagraniczne. Ma też taki problem, że dość dużo towaru zalega mu na przykład na magazynie w niektórych branżach. I teraz uwaga, jeżeli ja jestem handlowcem, który ma zrobić wartościowy biznes z prezesem takiej firmy produkcyjnej i nie wiem tych rzeczy, to jest to poważny problem. Dlatego, że narażam się w pewnym sensie na śmieszność. To znaczy jadę i co zrobię, nie mając tej wiedzy? Nie mając tej wiedzy, zrobię jakąś chorą sprzedażową prezentację, która będzie oderwana od rzeczywistości tego prezesa. I to, tak jak wspomniałem, nie są czasy, w których ja powiem, ja, ja panu coś dzisiaj pokażę, ale jakby pan na początku opowiedział o wszystkich swoich problemach. Nie. To są czasy, w których ja po prostu muszę włożyć wysiłek przed spotkaniem z takim prezesem, żeby te problemy znać. I nawiązując do wartości, po co mi są wartości? No właśnie po to, żeby znaleźć wartości, które adresują problemy i wyzwania tego prezesa, dokładnie tak, jak pokazywałem to w pierwszym i drugim odcinku. Czyli wiem na przykład, że jeżeli temu prezesowi, podam wam przykład na, na, w mojej rzeczywistości, jest dla niego dużym problemem to, że handlowcy sprzedają nie to, co le-, jakby podaje linia produkcyjna, ale to, co chce kupić klient, co znacznie obniża rentowność takiej firmy. Produkcja nie pracuje na sto procent możliwości, bo nie jest w stanie wyprodukować w pełni tego, co potrzebują klienci, tylko po prostu ma inny asortyment również do produkcji. To nasza usługa na przykład daje bardzo dużą wartość takiemu prezesowi, bo potrafimy tak zbudować proces sprzedaży buyer persony i tak skierować handlowców i ich rozmowy, żeby zwiększyć rzeczywiście to, co na tej produkcji zalega. Czyli na przykład ustalamy, co konkretnie zalega, szukamy, jakie firmy tego kupują, budujemy pod to komunikaty, prospecting i po prostu się tego pozbywamy. Ale zauważcie, że najczęściej będę mówić głupoty, jeżeli po prostu tego zwyczajnie nie przygotuję. Możecie sobie zrobić takie bardzo proste ćwiczenia a propos wartości. Zapytać takiego handlowca, który jedzie do tego typu klienta, jakie masz dla niego takie największe przewagi? Dlaczego on ma kupić u nas, a nie u konkurencji? I jeżeli on zacznie szukać w głowie i tak, no wiesz co, no bo jakość, bo coś tam, chyba, chyba, chyba doceni, to jest bardzo duża, duże prawdopodobieństwo tego, że kurczę, jednak nie doceni. I teraz zwróćcie uwagę, że to, co teraz mamy tutaj przygotowane, jeżeli ja w firmie usiadłem przed spotkaniem i przygotowałem, że w tego typu firmach produkcyjnych Jak rozmawiamy z prezesem, to wiemy, że najczęściej ma takie problemy i takie wyzwania i wiemy, że mamy dla niego takie wartości, to to jest kosmos. Dlatego, że, że ja przed każdym spotkaniem z takim prezesem nie muszę tego robić drugi raz. Jeżeli bardzo często rozmawiam z tego typu klientami, to oni jednak mimo wszystko działają w bardzo podobnym rynku, mają podobne problemy, dotyczą ich podobne sytuacje. I ja najczęściej tą pracę przed spotkaniem dotyczącą przygotowania buyer persony w tej formie muszę wykonać po prostu raz. I wielu z naszych klientów, handlowców na przykład, ma podrukowane tego typu kartki wrzucone do schowka w samochodzie albo przy komputerze, jeżeli to są spotkania zdalne. Jeżeli spotykają się z prezesem firmy produkcyjnej małej, to po prostu spoglądają na tą kartkę i mówią, aha, dobra, sytuacja teraz jest taka, problemy polegają na tym i mamy dla nich te cztery wartości, które są najbardziej istotne. To jest absolutnie podstawa, którą powinniśmy mieć przed spotkaniami, żeby nie narazić się na śmieszność i nie mówić o głupotach. Czyli cały ten obszar fajnie jest mieć przygotowany przed spotkaniem. To jest pierwszy punkt, czyli buyer persona, która jest rzeczywiście przygotowana w sposób sensowny. I teraz drugi punkt, research. To znaczy, jeżeli mam przygotowaną buyer personę i wiem, że oni mają takie problemy i takie wyzwania, to jestem w stanie zrobić research na temat tej konkretnej firmy, do której jadę i spróbować je doszczegółowić. To znaczy zobaczyć, że ten prezes to jest w ogóle duża firma, czyli próbować ją zweryfikować, czyli ten prezes raczej będzie miał te problemy. Przeczytałem jeden artykuł z jego udziałem, zobaczyłem jego social media, zauważyłem, że publikuje na ten i na ten temat. Znalazłem informację o nowej inwestycji, która się zbliża. To znaczy można powiedzieć, że na ten wzór na górze nakładam dodatkowe informacje, które znalazłem na temat tej firmy. Jeżeli znalazłem jakikolwiek, to jest to ogromny szacunek dla tego klienta, bo nie będę musiał mu zadawać dziesiątek pytań na temat rzeczy, które mogę znaleźć na stronie internetowej, mogę znaleźć na jego profilu na LinkedIn i ogółem w internecie, tylko po prostu najzwyczajniej się po prostu przygotowałem do tego spotkania. I no ja wiem, że znowuż mi powiecie, że nie odkryłem Ameryki, ale najczęściej te researche po prostu sprowadzają się do tego, że no, produkują to i to i mają tylu pracowników. No to chyba fajnie, to jadę. Ale sama ta wiedza w żaden sposób nie przekłada się na jakość spotkania. Na jakość spotkania przekłada się to, że dobrze przygotowałem ich problemy i wyzwania i wiem, co konkretnie moja firma może wnieść do tego biznesu. Kolejnym punktem jest... Ach, znowu mi zarzucicie, że, że jestem śmieszny, ale jest cel spotkania. No i powiem wam, że a propos tego celu spotkania, to ja po prostu czasami, czasami <laughs> mam się ochotę przeżegnać stopą, bo po prostu zadaję bardzo często pytanie. Ktoś jedzie na przykład z Rzeszowa do Szczecina, spędza w samochodzie kilka godzin, potem nocuje, cała operacja trwa dwa i pół dnia i zadaję pytanie, w jakim celu jedziesz do tego klienta? I najczęściej słyszę coś w stylu, Chciałbym się z nim lepiej poznać. Albo, no jak to po co? No żeby sprzedać. Albo, no jak to po co? Żeby przedstawić ofertę naszych produktów. I to są momenty, w których łapię się za głowę i mówię, naprawdę to jest cel twojego spotkania? Jedziesz się poznać z klientem? Bo problem z tego typu celami, przedstawić ofertę produktów, lepiej się poznać, jest taki, że zawsze się uda. <laughs> To znaczy, jak wbiłem do tego klienta i posiedziałem, to mogę powiedzieć, że przecież się lepiej poznaliśmy, albo no przedstawiłem mu ofertę produktów. Dlatego to są okropne, straszne, złe cele, które donikąd nie prowadzą. Dobrym celem spotkania będzie na przykład dowiedzieć się wszystkich informacji do tego, aby przygotować dla nich konkretną koncepcję. Zbadać sytuację firmy, zrozumieć, kto tam podejmuje decyzje, jaki mają budżet, na jakim etapie procesu zakupu się znajdują, jakie działania jeszcze planują, czyli pozyskać wszystkie te informacje. To jest konkretne zadanie do zrobienia. Muszę pozyskać te informacje i czasami się ich nie uda pozyskać i będę mógł powiedzieć, że nie, nie osiągnąłem celu tego spotkania. Czasami celem spotkania może być to, że na przykład nasza oferta ma trzy typy produktów: drogi, średnio drogi i tani, i spotkanie jest po to, żeby zrozumieć sytuację klienta i wybrać, w który segment celujemy. Może celem spotkania jest właśnie to, żeby przedstawić klientowi koncepcję, którą dla niego przygotowaliśmy, w taki sposób, aby ją z nim uzgodnić. Bardzo, bardzo Was zachęcam do jednoznacznego definiowania celu spotkania. Celu spotkania dla nas, to znaczy jaki ja mam cel spotkania. I to nie mogą być cele takie, że na koniec zawsze mogę powiedzieć, że w sumie to się udało. Potem czwarty punkt. No i znowu powiecie, że banały opowiada ten negacz na tych YouTubach, ale on jest znowuż prawdziwy i prawie nigdy nie robiony. Jeżeli mam cel, to jestem w stanie zbudować agendę takiego spotkania. To znaczy zanim pojadę na to spotkanie, to jestem w stanie powiedzieć takiemu klientowi, że uwaga, nasze spotkanie będzie trwało około godzinę. Bardzo trafna informacja, no bo klient wie w ogóle, ile czasu ma na, na, ma na to spotkanie poświęcić zwyczajnie. W trakcie tego spotkania zrobię to, zrobię to, później pokażę Państwu to, to, a na koniec, to jest najważniejsze, rezultat spotkania, po co klient ma czas spędzić, a na koniec będziemy mogli określić, czy ten, ta koncepcja, to rozwiązanie, to coś ma u Państwa w firmie rację bytu, albo a na koniec określimy, które, najwa- które funkcjonalności w Waszym przypadku są najważniejsze, albo cokolwiek innego. W związku z tym agenda bardzo jasno określona strasznie pomaga w kilku rzeczach. Raz, że pomaga w osiągnięciu tego celu, bo nie jest wzięta sami wiecie skąd, <laughs> tylko jest po prostu przemyślana, jest dopasowana do celu, ale ona też daje możliwość klientowi poczucia bezpieczeństwa i zrozumienia, co jest w ogóle rezultatem tego spotkania. Bo jeżeli, jeżeli spotkanie to jest takie, poznajmy się lepiej, no to wbiję, pogadam. Ale jeżeli jest agenda, co się konkretnie będzie działo, to ja też mam możliwość narzucenia na tą agendę. Na przykład chciałbym, żebyśmy jeszcze omówili to. Super. Albo jak klient zobaczy agendę, Chciałbym, żeby do tego spotkania dołączyła jeszcze ta i ta osoba, bo one będą znały odpowiedź i będą potrafiły się do tego odnieść. Więc agenda pozwala się nie tylko nam lepiej przygotować w celu, w celu osiągnięcia celu, ale lepiej pomaga się przygotować samemu klientowi i po prostu najzwyczajniej w świecie daje mu poczucie bezpieczeństwa. I teraz jako piąty punkt chciałbym Wam powiedzieć, że e, jako osobny punkt rzeczywiście potwierdzenie tej agendy z klientem, to znaczy chciałbym zrobić to, to zajmie tyle czasu, taki jest rezultat. Czy to jest dla Pana ok? Bo to potwierdzenie daje nam jednoznaczne zrozumienie tego, czy na pewno wszystko gra, czy na pewno klient rozumie, po co jest to spotkanie i jest w stanie rzeczywiście się do niego lepiej przygotować. Jak i my również. No i na sam koniec takie bardzo proste tipy, tips and tricks. Mail z zaproszeniem do kalendarza, w tym mailu jest agenda. Jeżeli klient nie pamięta, co to jest za spotkanie, wchodzi w to spotkanie i widzi, w jakim celu to spotkanie jest. Jak nie zobaczy tam agendy, prawdopodobieństwa, prawdopodobieństwo tego, że wasze spotkanie zostanie nagle odwołane, szaleńczo rośnie. Bardzo wam tego odradzam. Bardzo dobrą praktyką jest też, jeżeli wam bardzo zależy na kliencie, jest też zrobienie czegoś takiego jak krótki telefon do klienta. Panie Andrzeju, ja dzwonię do pana, ponieważ chciałbym się nieco lepiej przygotować do naszego spotkania, żebyśmy bardziej efektywnie wykorzystali czas w trakcie samego spotkania. Dlatego mam trzy pytania do pana, które chciałbym zadać jeszcze przed samym spotkaniem. One pozwolą mi się lepiej przygotować. Czy ma pan teraz na to chwilę? I naprawdę, uwierzcie mi, większość klientów powie, no pewnie. Mało tego, będziecie postrzegani jako ludzie, którzy w ogóle chcą się przygotować do tego spotkania. I e, dzięki temu, na przykład jeżeli macie takie pytania do zadania, które mogą kompletnie zmienić scenariusz spotkania, sprawić, że macie coś innego przynieść, przywieźć, pokazać, to dzięki temu się o tym dowiecie i przekonacie. I na koniec chciałbym Wam powiedzieć, że ostatni tips and tricks, powiedzieć Wam, że najczęściej w firmie mamy na przykład cztery cele albo trzy takie najważniejsze cele samych spotkań. Na przykład spotkanie wcześniej w procesie zakupu, które służy zrozumieniu lepiej sytuacji klienta. Pytanie nieco później w procesie zakupu, które służy pokazaniu mu koncepcji tego, co konkretnie mamy i wybraniu jednej z nich. I spotkanie na końcu procesu, które służy negocjowaniu ostatecznych warunków samego spotkania, deala, transakcji czy czegokolwiek. Najczęściej tych celów jest kilka i bardzo dobrą praktyką w firmie jest rozpisanie najczęstszych celów spotkań, zaprojektowanie agend i scenariuszy pod te spotkania, materiałów, które sprawią, że będą one nieco ciekawsze niż tylko gadająca głowa handlowca, która mówi o tym, że nasze produkty są wysokiej jakości i już bardzo wielu uznanych producentów, klientów zdecydowało się na nasze usługi.
Tym pozytywnym akcentem kończę merytoryczną część tego odcinka. To była lista tego, co należy zrobić przed spotkaniem, więc pewnie za odcinków kilka lub kilkanaście pojawi się odcinek, na co zwracać uwagę w trakcie spotkania sprzedażowego. A ja tradycyjnie dla Ciebie w formie postaram się to zrobić w sposób przystępny, zrozumiały i tak, żebyście rzeczywiście mogli tego używać. To tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, lajka i komentarz, co waszym zdaniem warto zrobić przed spotkaniem, a ja tego nie ująłem na swojej liście. Dajcie znać, wejdźcie w dyskusję, pomóżcie też innym spotkania robić lepiej i wszyscy jako świadoma społeczność nowoczesnej sprzedaży i marketingu doprowadźmy do tego, żeby liczba bezsensownych spotkań sprzedażowych w Polsce malała. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zoba- do zobaczenia za tydzień. Cześć.